Forum I A B. E, październik?
Listopad. Trzeci, czwartego listopada, Złote Tarasy w Warszawie, tak jak w zeszłym roku. Pomiędzy tymi dwoma dniami, trzeciego w nocy, wieczorem, gala wręczenia nagród Mix. Eee, w tym, goście specjalnie oczywiście, eee, w tym roku postaraliśmy się o kogoś wyjątkowego.
Goście specjalni?
Będzie to Seth Godin, najpopularniejszy bloger świata. No i guru marketingu. Właściwie każda jego książka e, na temat marketingu, bo on jedynie takie pisze, każda jego książka e, jest światowym bestsellerem natychmiast, więc e, to będzie wyjątkowa na pewno przygoda, móc, e, móc go zobaczyć, móc posłuchać, co ma do powiedzenia. E, oprócz tego Mike Walsh, czyli też keynote speaker, specjalista w, w zakresie cyfrowej przyszłości. Poza tym bardzo wiele ciekawych postaci z biznesów online'owych już stricte. E, będzie Microsoft na bardzo wys- wysokim europejskim poziomie, będzie wiceprezes Facebooka. Będziemy mieli też bardzo egzotycznego gościa e, z Baidu, z Chin, z chińskiej wyszukiwarki. E, ponieważ od dłuższego czasu już w Europie zastanawiamy się tak naprawdę nad tym, e, jaki, z kim właściwie należałoby rozmawiać, kogo należałoby jeszcze poznać, żeby jakby wypełnić ten obraz rodzącego się globalnego społeczeństwa cyfrowego. I tak naprawdę Azja jest takim kierunkiem. W zeszłym roku zaprosiliśmy przedstawiciela firmy mobilowej, analitycznej z Japonii, z Infinity. I to była bardzo ciekawa, bardzo inspirująca prezentacja, ponieważ rynek mobilowy w Japonii jest rozwinięty chyba najbardziej na świecie. O, w tym roku chcielibyśmy zaproponować właśnie chińskiego gościa z Baidu, żeby poopowiadał trochę o punkcie widzenia chińskich przedsiębiorstw internetowych na rynek internetowy w ogóle. Na ich rynek, ale też globalnie na rynek internetowy. To może być zupełnie inny i, i bardzo ciekawy punkt widzenia i na to liczę. Um, oczywiście wiele, wiele innych niespodzianek, e, które w tej chwili potwierdzamy. Myślę, że po raz kolejny uda nam się zrobić konferencję, która będzie stała na wysokim, jak nie bardzo wysokim europejskim poziomie, więc tak naprawdę zapraszamy wszystkich. Cztery sesje tematyczne, około czterdziestu pięciu prelekcji, około tysiąca uczestników. Także bardzo duże wydarzenie, adresowane zarówno dla, do marketerów, jak i branży internetowej. Myślę, że super inspirujące. Trzy poprzednie edycje pokazały, że, że w tym evencie można zrobić, na tym evencie można uzyskać ciekawą, fajną wiedzę, jak i również networkować w racjonalny sposób, więc, więc serdecznie zapraszam wszystkich, żeby się pojawili u nas. Dzięki.